Mistrzostwa Polski w tańcach latynoamerykańskich Polskiego Towarzystwa Tanecznego to spotkanie najlepszych tancerzy z całego kraju. Nikt nie znalazł się tu z przypadku, a trybuny w Centrum Sportu i Rekreacji były pełne widzów.
Zawody rangi mistrzowskiej to jest turniej, do którego pary się przygotowują praktycznie cały rok. Od momentu, kiedy już się jedne mistrzostwa kończą i zaczynają drugie, czyli już będą za rok, to para się przygotowuje długo. Są też kwalifikacje, para uczestniczy w kilku turniejach, które jakby um, spełniają, pary, które spełniają warunki, mogą uczestniczyć właśnie w Mistrzostwach Polski. Nie każdy może, musi przede wszystkim mieć kwalifikacje, czyli brać udział w kilku turniejach w Polsce.
To pokazuje, że Jelcz-Laskowice jest znane w całej Polsce, a nawet można powiedzieć w świecie, bo to teraz mamy Mistrzostwa Polski, ale mieliśmy Mistrzostwa Świata w tańcach latynoamerykańskich. Także jesteśmy dzisiaj nie tylko stolicą motoryzacji, ale można powiedzieć stolicą tańca.
Tańczący byli bacznie obserwowani przez doświadczone grono jurorów. Każdy krok mógł zaważyć o pozycji na podium.
Uporządkowano jakby kryteria, według którego ocenia się, według których pary się ocenia. No takim podstawowym jest interpretacja rytmu, <laughs> czyli jak para w muzyce się porusza, tak? Następnie oczywiście charakter tańca, czy czacza jest czaczą, również oczywiście technika taneczna, czyli specyficzne motoryczne umiejętności. Ja bym to w skrócie ujęła jako dobra koordynacja, dobry balans. O, charyzma też jest oceniana jak najbardziej, czyli jakby osobowość pary jest bardzo istotna, bo to niby taki, taka wisienka na torcie, a jednak ostatecznie właśnie chodzi o to, żeby tam było to coś.
Doświadczenie tancerzy widoczne było na parkiecie, gdzie kilka par musiało prezentować swoje umiejętności w jednym czasie.
Ja myślę, że oczami <laughs> partnerki jest partner, tak? I, i ym, najważniejsza rzecz, no to słuchać prowadzenia, słuchać prowadzenia i w sytuacji konfliktowej y, potrafić y, no, ominąć z gracją.
Tak, niestety tutaj Partner ma taką rolę, że musi ten partner, parkiet troszkę rozegrać, jakąś, mieć jakąś strategię i oczywiście poprzez prowadzenie zawsze modyfikować swoje choreografie.
Z gracją.
Żeby po prostu wyjść z taką pustą głową, pustą, no po prostu głową, która może przyjmować gdzieś tam te bodźce na parkiecie od innych par, tak samo od publiczności, ale jednak żeby skupić się na tym, co, co tak naprawdę my potrafimy i żeby to pokazać, tak? To jest najtrudniejsze, żeby tego danego dnia po prostu wypaść jak najlepiej.
Tak, najważniejsze, żeby nie było tego stresu, bo jak jest stres, to wszystko się spina i zazwyczaj nie wychodzi po naszej myśli.
Na pewno trzeba zaangażować się w to trenowanie, jednak trenować trzeba kilka godzin, jednak pięć godzin dziennie zazwyczaj jest to.
Em, Trzeba też robić treningi siłowe, ćwiczyć gimnastykę i takie rzeczy.
Taniec w parze opiera się w głównej mierze na współpracy. Dobór odpowiedniego partnera jest kluczowym elementem udanych występów.
Ważny jest e, atrybut jakby fizyczny, tak, jeżeli chodzi o wzrost, bo wiadomo, że jeżeli jesteśmy na podobnym poziomie, to jest łatwiej, tak, jeżeli ktoś ma dwa metry, a ktoś metr pięćdziesiąt, no to różnie to wygląda, więc też ważna jest odległość, chociaż znam takie przypadki, gdzie partnerka jest z Krakowa, facet z Warszawy i jakoś dojeżdżają i dają radę, no natomiast ważny jest poza wzrostem, miejscem dojazdu jeszcze styl, jaki się ma, w sensie klasę, bo wiadomo, że im zbliżone dwie osoby mają klasę, tym też jest łatwiej się dogadać w parze tanecznie.
Dają radę.
Piękne stroje, światła oraz klasa. To wszystko widoczne było od pierwszych chwil mistrzostw. Tegorocznym zwycięzcom gratulujemy i życzymy zasłużonego odpoczynku.